Give it to them. Take them out. Let's make this quick.
Dobra, to ten posterunek wroga możemy już uznać za zniszczony. Teraz go zabijemy.
Let's make this quick. Fire! Stay on them. Right there. We have contact, sir. Take them out.
Dobra. Hajda na wroga, chłopaki. Ruszajcie się. O, i następne posiłki przybyły.
Hang on. APC, ready for action, sir. Do what you are.
Dać, chłopaki. Nie ma litości dla terrorystów.
APC, what's the plan? Move in on them.
Ach, cóż za rzeź. Cóż za epicka rzeź.
They're coming. Operations underway. We'll make quick work of those garrison
Dobra, no. Kolejny budynek do wyburzenia.
Move in on them. Commander. Right away. Here,
Dobra. Opór wroga nie jest taki silny, dlatego zniszczymy go praktycznie w jednym uderzeniu.
Target confirmed. Commander. Fire! Target confirmed.
Ach, cóż za rzeź. Lubię zabijać wrogów o poranku.
Stand by for assault. Operations underway. Fire! Hit 'em! Hit 'em! Right there! Stay on 'em.
Dobra, jak widzicie, siły lądu nie mają żadnych szans. Ich siły zostały zmiażdżone, teraz wystarczy zniszczyć ich bazę. Przynajmniej ten budynek.
Let's make this quick.
No to ten region mamy już wyswobodzony. Możemy przejść dalej.
Good work, Commander. You secured the Pentagon. Unfortunately, the whole region is still in danger. We have multiple hotspots up and down the coast. If you retake Langley Air Force Base, you'll have air support for all the remaining battles. Or you can go after Hampton Roads. Nod's landing troops there. Retaking that base cuts off Nod's supply lines, reducing their ability to reinforce and gaining you access to APCs. With those two assets secure, you can focus on the rest of DC.
Dobra. Podsumowanie misji. Zajęło nam to 8,5 minuty. To jest chyba dobrym czasem, jeżeli dobrze mniemam. Złoty medal. Główne wytyczne. Dodatkowe wytyczne oczywiście też złoty medal. Oczywiście nie to, żebym się chwalił, ale widzicie, jak mi poszło. Dobra, tym razem mamy dwie misje do wyboru. A pierwszą taką RPG-ową, znaczy, że może kierujemy praktycznie tylko jedną postacią. Drugą bardziej strategiczną. Dla mnie ta pierwsza jest trochę ciekawsza, dlatego może zajmiemy się nią najpierw.
Hampton Roads is another critical target, Commander.
Dobra, wysoki poziom trudności.
When Nod took this port, they not only cut off our reinforcements, they started bringing in their own. We need you to infiltrate the base, take out the radar, and eliminate their forces.
To.
We're assigning you one of our best commanders for this mission.
Drugą bardziej strategiczną. Dla mnie ta pierwsza jest cele misji znane, ruszamy do boju, zajmiemy się nią najpierw.
Trochę ciekawsza, dlatego może
Hampton Roads is another critical target, Commander.
Dobra, wysoki poziom trudności.
When Nod took this port, they not only cut off our reinforcements, they started bringing in their own.
What do you got for me?
Dobra, mamy naszego super komandosa.
We need you to infiltrate the base, take out the radar, and eliminate their forces.
Zobaczymy zaraz go w akcji.
We're assigning you one of our best commanders for this mission.
Oczywiście piechota mu nie straszna. Tak, cele misji znane, ruszamy do boju. Widzicie, robi z nich sieczkę.
Enemy ground maneuver to call for reinforcements by destroying this operation center.
I know the routine. What do you got for me?
Dobra, mamy naszego super komandosa. Ale jak widzicie, trochę przypomina
Got it. Yep.
zobaczymy zaraz go w akcji.
to RPGowość, że nie będziemy
Yes.
Oczywiście piechota mu nie straszna.
mieli tu żadnej bazy do tworzenia. Kierujemy praktycznie tylko jedną jednostką.
Right.
Jak widzicie, robi z nich sieczkę.
Enemy ground maneuver to call for reinforcements by destroying this
Mimo że potem dostaniemy jakieś wsparcie, to
I know the routine.
operation center.
da się wykonać tę misję bez problemu tym samym komandosem, znaczy.
I know the routine. Keep going.
Dobra, jak widzicie, trochę przypomina to RPGowość, czyli nie będziemy mieli tu żadnej bazy do tworzenia. Kierujemy praktycznie tylko jedno, dobra, zrobimy mały trik. Może potem dostaniemy jakieś wsparcie, to da się wykonać tę misję bez problemu tym samym komandosem, znaczy.
He's going dirt chasing.
Unit under
Dobra, zrobimy mały trik.
I can jetpack over that. Keep 'em coming. What do you got for me? I guess so.